Oto najlepsze produkty z Lidla U K, które pomogą Ci schudnąć. Oliwa z oliwek, zdrowy tłuszcz, wystarczy kilka kropelek. Orzechy, bardzo dobre tłuszcze i magnez, tylko z umiarem. Awokado syci i daje energię. Low fat majonez, dokładnie ten sam smak, ale o wiele mniej kalorii. Tłuszcz w sprayu, smażenie bez zbędnego tłuszczu. Kilka sprayów i już jest gitara. Olej kokosowy, dobry do krótkiego smażenia, polecam do jajek. Białka jaj, czyste białko i kompletnie zero tłuszczu. Medaliony bekonowe o niskiej zawartości tłuszczu, no kto nie lubi bekonu. Filet wieprzowy to jest chude mięso zamiast karkówki. Wołowina mielona pięć procent, białko i smak bez tłuszczu. Pierś z kurczaka, klasyczek na każdej diecie. Ziemniaki sycą i mają bardzo mało kalorii. Bataty dają więcej błonnika i witamin. Mieszanka ziaren daje stałą energię, to jest fajny mój wynalazek, jeżeli chcesz zrobić danie w jednym garze. Ryż basmati, lekki i idealny po treningu. Bajgle i wrap pełnoziarnisty, szybki i zbilansowana podstawa do posiłku. Sałata, ta tutaj jest moja ulubiona, objętość bez kalorii. Szpinak, żelazo, błonnik, objętość. Papryka, ogrom witaminy C i chrupkość. Brokuły i kalafior mega sycą i mają bardzo mało kalorii. Sos pomidorowy, fantastyczna baza do wielu potraw. Są też inne smaki jak ten tutaj, który pokazałem. W opisie znajdziesz kalorie, a jeżeli chcesz pełną dietę przy użyciu tych produktów, skomentuj dieta, a ja Ci ją wyślę.